Dla Klaudii, która na co dzień pracuje i zajmuje się trójką dzieci, wizyta w salonie fryzjerskim to bezcenne chwile wytchnienia.
W końcu się można poczuć mega kobieco. No i teraz człowiek czuje, że pracuje na coś.
Tak.
No wspaniały dzień.
Hmm. I mamy gotowe.
Wow! Ale super! Dziękuję! Jak pięknie!
Cieszę się, że się podoba.
Ja się nie spodziewałam, że aż taka metamorfoza to będzie, ale jest po prostu bajecznie. Coś pięknego. Czuję się pięknie, czuję się wspaniale, jak gwiazda po prostu z okładki. Wow, po prostu wow. No po prostu cała byłam kupiona. <laughs>
Dzisiaj za koloryzację oraz pielęgnację będziemy mieć pięćset złotych.
Dobrze. No troszkę zaszalałam, ale bardzo dziękuję.
Dobrze.
Czasami te pieniądze nie są aż tak istotne i warto zainwestować je w siebie. Chcę jakoś coś mieć z tego życia, no chcę po prostu się pokazać, że też jestem kobietą. No lubię podkreślać swoją urodę.
Nowa fryzura, wolne od pracy, a to jeszcze nie koniec dnia motorniczej.
Cześć! Jak? Fajne?
O kurde.
Spoko?
Za... Fajnie. O kurde.
No, ładnie, nie?
No bajeczka.
To co, warto mi było dorzucić tą stóweczkę?
Mm. A ile to łącznie kosztowało?
<laughs> pięćset złotych.
Ile?
<laughs>
Nie no, ale warto było, warto.
No.
Kurde, bajka. Moja pierwsza myśl, no kurde, jaka laska, nie? Ja pierdzielę, inna baba.
No, a tobie jak się podoba?
No fajne są.
Tak?
Wiesz, jednego miesiąca mogę mieć rudą, drugiego blondynkę.